Siemanko, <laughs> siemanko. Jestem z Chylozaurem. O.
Siemanko wszystkim.
Tu taka opuszczone takie gospodarstwo. Znałem kiedyś tego właściciela. Kiedyś tu byliśmy z ekipą, jeszcze z wykrywaczami XLT, z Łańcem. No mieliśmy tu pozwolenie, tu mieszkali oczywiście, babcia mieszkała taka starsza jeszcze, pamiętam i ten, a teraz tu widać wszystko jest zrujnowane od paru lat.
I widać kable chyba tam palą, co?
No i tu żury, kable palą i ten. <laughs> Idziemy zobaczyć na chwilę tylko, jak to wygląda. Nie będę przerywał nagrywania. O kurde. Nie będę przerywał nagrywania, taki wstęp będzie dłuższy, ale to nic tam. Kto będzie chciał oglądać, to będzie oglądał. No, to ja pamiętam, on mówił coś, że oni to chcieli skończyć. Tu chyba miał być następny dom chyba, czy dla dzieci, czy coś, ale ja nie wiem, czy oni wyjechali gdzieś, kurde, czy się pobudowali gdzie indziej. Ja, z tego domu już nic nie ma. O kurde. Masakra, kurczę. Ale to jest zrujnowane. Nie wiedziałem, że to tak wygląda. Tam z tyłu za tym domem jest stary sad, no bo to takie za Niemca, nie po niemieckie. I tam jeszcze, tam znalazłem chyba dwa feningi i jednego feninga gdańskiego, z tego co pamiętam. I tyle to było tutaj. A no tu mieliśmy pozwolenie na chodzenie w koło jego, bo on tu miał te wszystkie pola w miarę tu ileś tam hektarów. Można było chodzić. Ale to jest kurde. Tu nawet urbexu nie można zrobić. <laughs> Jaka jazda. Kurczę, zobaczę jak to... Ojej, jak to jest wszystko rozpadnięte. Porozpadane, porozwalane. Ja pierdulę, a oni tu jeszcze mieszkali. O kurde, no tyle z tego domu zostało. Zobaczcie. A to jest taka... Ja nie wiem, który to może być rok budowy. Obstawiam, że to 900 któryś tam. Albo może nawet czas międzywojenny. No nie wiem, ciężko powiedzieć. Dobra. I jedziemy. <laughs> O, to jest to, tak?
Jo, to jest ten dworek. Fajna nuta, co?
Ty, ale gdzie mieliśmy jechać teraz? Tam?
No idziemy tam.
<laughs> O, proszę. Jeszcze będziemy musieli... <laughs> Jeszcze będziemy musieli płacić za udostępnianie muzyki. Jo. Nie wiem, nie wiadomo, kto tam się zgłosi o te. <laughs> Dobra, jedziemy dalej, następną miejscówkę sprawdzić. Tam same żule, nic więcej.
No, jesteśmy w górze. Wieje, bo to jest wiadomo łyso, wyżej. Nad poziomem morza ogólnie. No, tam coś robią. Sieją, znaczy sypią saletrę chyba, jak się nie mylę. Nie, czy tam? Aha, no tak, no to są chyba ci sami. Sypią chyba saletrę albo coś na zboże po zimę, czy pewnie już wyrosło. Chylozaur tam kopie, a mi się teraz trafiło. Oczywiście to już jest po południu już grubo, no i czasu nie ma, no ale tak jesteśmy na takim trochę chyba biednych terenach. A ja trafiłem, proszę, zęby, to jest ta szczęka babci z tego, no, z epoki lodowcowej. <laughs> <laughs> Co tak, <laughs> aj, normalnie. Co te owoce tak fajnie piłowała, zjadała. <laughs> Aj, normalnie szok, no kurde, jakie zębiska. Dobra, <laughs> lecimy dalej. A tam jest góra, nigdy tutaj nie chodziłem z wykrywaczem w sumie. Zawsze tam za mocno albo coś, a w górze nigdy nie byłem. Pozdrawiam wszystkich.
Pokażę w programie, to nie ma nic trudnego.
Chylozaur ciśnie ostro. <laughs>
Ja tak ostro właśnie, jedna ręka.
Nie no, zobaczcie, był sygnał taki 12, ale stabilny, a później jak kopnąłem, to się zmienił na 8, 10, tak sobie myślałem, to chyba jakiś śmieć będzie. A tu proszę, zobaczcie, zobaczcie, naprawdę coś starego wyszło. No, takie ja myślę, to może być, no może, no XIX wiek może XVIII. Nie wiem. W sumie tak ładnie zrobione, ale czy to jest taka ręczna robota? Chyba tak. Nie wiem, nie jestem do końca przekonany. Ale zobaczcie. Ale wygląda jakoś, no. Nie, no liczmy XIX wiek. No. Chylozaur tam coś gada do siebie. <laughs> Pozdrawiam go oczywiście. Przy okazji, jak będzie oglądał może. <laughs> No, tam zmierzamy. Może wam coś pokażę, kurczę. Żeś to zwiększy. A, nie mogę tego zwiększyć. Tam jest kościół. A, dobra. Kurde, ja przez te rękawiczki to nie łapię. No nie mogę. No, ściągnąłem rękawiczkę. Chciałem wam pokazać, kurde, jak to wygląda. O, może tak trochę. Kościół. Ładny. Taką nietypową wieżę ma. U nas takich nie ma w sumie. Kurde. Wiecie, jak to ręce się trzęsą, chociaż nie piłem już długo, przyznaję się. Trochę bliżej tej drogi idziemy, tak jak sprawdzaliśmy na mapie, to wychodzi, że to tak mniej więcej ona tu szła w stronę tej góry. No i tak, przy chwilę temu miałem kawałek łyżeczki aluminiowej. Leciutka, jak nie wiem, za chwilę widelec. To śmieliśmy się. Chylozaur mówi, że Chylozaur mówił, że jeszcze grochówka wyskoczy. Kurde, ale teraz miałem sygnał, a gdzie <laughs> to jest? Gdzie to jest? W którym miejscu? Kurczę, wiecie? Kurwa, człowiek jest ten.
Teraz idę zerknąć, co tu ma Krzychu.
Kurde, o tu, o, tutaj.
Bo widzę kuca.
I wyskoczyło coś, proszę państwa. Co to będzie? PRL. <laughs>
Ty, ale jest moneta! Trzeba się cieszyć z tego, co jest. Ja mam 10 groszy.
No tak, nie? To jest mój ulubiony okres. <laughs> Nie, żartuję.
Najlepszy w dziejach Polski. <laughs>
No, dla niektórych to wiesz, nie?
Słuchaj, w PRL-u produkowali, były jakieś fabryki motoryzacyjne, teraz nie ma żadnych.
Nie za bardzo. 49. No dobra, ale wiesz, ludzie wiesz jak żyli, nie?
Nie, ja nie porównuję.
No. Dobra. Teraz dwa sygnały obok siebie. Jedna dziura, druga. W pierwszej łuska mauserowska, pewnie w drugiej jakiś śmieć. O, tyle. Skowronki tutaj ładnie nam śpiewają. Tylko że przez ten wiatr pewnie nie będzie słychać. Tu Chylozaur kopie, przy tej drodze bardziej idziemy. Trochę więcej sygnałów oczywiście, wiadomo jak to z drogami jest. No, obornikiem ładnie pachnie, no co mogę powiedzieć. O, żurawie tam gdzieś się odzywają. Sorry, że za ten wiatr, no ale niestety nic nie poradzę. Te słuchawki wyciągnąłem, bo się nie chce. No ale co znalazłem fajnego? Lubię ten, kurde, jak to wieje, sorry. Nie wiadomo jak się ustawić.
Powiem kawałek dzwona.
Patrzcie, kawałek dzwona. A to by było petarda, żeby był cały, kurde.
Ja kiedyś znalazłem cały, zostawiłem i zapomniałem.
No ja nie wiem. Nie, ja chyba nie, ale kiedyś prawie też coś chyba tam takiego miałem jak ty że...
Tak Krzychu ma kawałek dzwona.
No, fajne.
Ale tu wieje.
No kurde, wieje, no jak nie będziemy mówili jak gdzie.
Idziemy do lasu.
<laughs> Tam gdzieś może, nie wiem, gdzieś do lasu, tak?
Tam nie będzie tak wiało.
Tam jest, tam byłeś gdzieś w wąwozie? Dobra, ja dziękuję. Dobra, aż mi telefon wyrywa z ręki. <laughs> No proszę. Jakie mrowiska, jak tutaj jest. Jakie doły poryte, nie wiem co to. Dziki grzebały tutaj w mrowisku? Czy co? Ja dziękuję, jakie kurczę. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Że to tak podziobane, poryte. Ale tu jest tych mrówek. Wszędzie. Normalnie mrowisko już się ożywiło. Widać. Co tam jest na tej górze takie czarne? Jakieś wyrojone, jakieś nowe mrówki czy coś. Ja, normalnie szok, no.
Kurde, ale jak to wygląda. Tam jest całe skupisko mrówek na tej górze. No zobacz. A tutaj wszędzie poryte. Takie dziury. Ciekawe, co to za zwierzę zrobiło, czy co? O, ale tych mrówek jest na tych liściach wszędzie. O kurde. Naprawdę, szok, szok. Chylozaur tam gdzieś poszedł, zwijamy się już pomału w stronę samochodu. Ja zawsze zapominam. Sebastian, co on tam, nie wiem, co on tam tworzy. Chciał chyba zakopać.
Skręta.
Aha. Ja myślałem, że on chciał wykrywać, zakopać. Mówił, dzisiaj coś nie za bardzo, bo wykrył sprzęt. Samochód oczywiście całe szczęście nie ukradli. No ale... Bo nie widzieliśmy go z tamtej strony, bo tu jest wzniesienie. O. Tam jak się idzie, wzniesienie i kurczę, idziemy, idziemy, nie widać, nie widać. <laughs> Tu w końcu się ukazało coś, że jakieś tego. Podsumowania nie będzie, bo nie ma co. No, tak to wychodzi. Spacer fajny, a już się pogoda spierniczyła, bo chmury idą, jak nie wiem. I słyszałem, że jutro ma lać. No i tyle to z tego jest. Dobra, pozdrawiam oglądających, subskrybujących, a nawet tam kto gdzieś przypadkiem trafi. No, wchodźcie na kanał Chylozaura, Adiego Wejherowo, Bielasa. Też czasu nie ma, chłopak, kurde, ciężko pracuje na budowie, to wiecie jak to jest, nie? No, kto jeszcze, kogo tam jeszcze? Pozdrawiam Odyna, może kiedyś to obejrzy. Na razie.